Tylko jak ja cię mam, w którą stronę, tak o?
Nie wiem, tak żeby było równo. Ja pierdzielę! Młody mnie obcina! Widzowie! <laughs> Nie no, takich jaj to jeszcze nie było.
A czemu to?
Co? Może to musisz, wiesz, tak jak się będzie zapykać, to... Żeby mi w mordę nie naleciało. A ta pieprz się rozładowała teraz. <laughs>
<laughs> Ale było fajnie.
O Boże. Nie no, podładowałem ją, widzowie. Mogliśmy ją ustawić tą kamerkę o taką na kadrze, ale nie chce mi się tego rozstawiać, bo... Walniesz tak o i później już nie będzie takich dużych włosów, to widzowie ciachniemy sobie po prostu tym mniejszym takim, czyli ściągniemy tą nakładkę, bo teraz ogólnie yy, kosimy te włosy trójką, no nie? Tam mam lusterko obok siebie, to <laughs> zaraz zobaczę, jak to będzie wyglądać. Weź sobie strzepnij to może trochę, jak są włosy.
No to strzepuję cały czas, przecież nie ma.
A, dobra, dobra. To widzowie, jak na shortsa pójdzie, to by zajebiście było.
O, tu ci pozostawiłem rzecz.
Ucho musisz tak odgiąć, tak jakby koło ucha zrobić.
Wiem właśnie.
Zresztą chodzisz do fryzjera, to wiesz jak robi, mniej więcej. <laughs> Ty, to skończysz szkołę, to akurat pójdziesz na tego, na fryzjerstwo, bo doświadczenie w zawodzie już masz. <laughs> A ta góra jest dobrze wykoszona?
Nie wiem.
A.
A, to, no to może nie.
<laughs> No to właśnie, bo to musisz od przodu do tyłu, a nie tak byle jak.
A tam.
Ej, ale ja boki zazwyczaj miałem takie na zero robione przez fryzjera albo tego barbera właśnie w Lublinie. I powiem wam, że no tutaj dochodzi tylko i wyłącznie kwestia... No, że góra też będzie na łyso, <laughs> jakby nie patrzeć.
O, tu jest ciężej już z tyłu.
No musisz, o, no, żebyś dołów nie narobił. Od szyi, o, powoli. Co ty na to, że też się golisz ze mną?
Nie, nie, nie.
<laughs> Ale Wiktoria będzie zła. Ej, a tutaj wykosiłeś? Czy to tak? A jest wykoszone, tak?
Co? Zaraz, bo tu z przodu trochę zostało już.
<laughs> Aha, trochę zostało z przodu, dobra. <laughs>
O, tutaj trzeba jakoś.
No. No już taka głowa jest, widzowie, mocno optymalna. To też może być echo, no ale to w łazience nagrywamy ze względu na to, że w pokoju to można było syf narobić, dosyć duży, yy, z tym właśnie związany. Jak tak mniej więcej będziesz miał wy, ten, wycięte, to zmienimy to nakładkę na to zerówkę i zerówką walniesz.
O. Ty, no już jest tak nawet, nawet spoko, mi się wydaje. O, dobra. Dobra, nie widzę teraz, co nagrywam, bo się kamerka, widzowie, co jakiś czas ściemniuje. To jakbyś musiał fryzurę zrobić, to byś miał trudniej. A tak jak masz całą głowę po prostu wygolić, to nie jest aż takie ciężkie. I co, już nie ma tych dłuższych włosów mniej więcej na całej głowie?
Nie.
No.
Zaraz będzie można zmieniać.
Dobra. Czy powiem wam, że no proste. Chociaż tutaj ten, ta głowa wygląda też już dziwnie, nawet samo to jak macie... Mm, no tą nakładkę trzy milimetrową, bo to trójką właśnie sobie golimy tak jakby. Już?
No chyba tyle będzie.
Dobra, czekaj.
Czekaj jeszcze, albo dobra.
O kurde, ile tu jest włosów. Weź te dywaniki, bo zaraz mama się będzie darła. Jak syfu narobimy. Znaczy to ty obcinałeś w sumie, to na ciebie się będzie darła.
A, no tak.
Tutaj powiem ci, że tak przy uszach to tak trochę...
No bo przy uszach to najciężej. Ale nie, teraz jeszcze z, raz jeszcze się nagoli.
E, dobra, e, ściągamy teraz nakładkę i lecimy dalej. To tu ile spadło tych włosów, bo ja już miałem długie, no nie?
No.
Teraz tak, ściągamy nakładkę, tylko ja bym to sprężonym powietrzem jeszcze, albo w sumie. Dalszy etap, widzowie, zaczynamy, czyli już etap ostatni, dawaj przejazd przy przejeździe, tak jakby.
<laughs>
Co, jest duża różnica?
No.
<clears throat> Ja pierdzielę. To wszystko przez was, widzowie. Szymcio Rolnik zakończył moją karierę z włosami. Tak naprawdę, ale też dużo osób się przyczyniło do tego. Jak znajdę listę i da się w ogóle coś takiego zrobić, że od danego celu donate'ów, jak ta lista wyglądała, tylko że też były różne cele tak naprawdę w trakcie, to tutaj gdzieś się pokazują teraz osoby, które top trzy, które wpłaciły najwięcej na ten cel właśnie. <laughs> Ja pierdzielę, bo ja taką w tym, bo ten podgląd jest mały. No nie no, no ciepło na dworze, chłodni trochę będzie w głowę. Ja pierdzielę, jakby live'a zrobimy takiego, jak już będę łysy, to będzie zajebiście. Ale widzowie, wy to oglądacie, ja to się golę we wtorek, a wy to oglądacie w środę, jak się uda przy dobrych wiatrach to wrzucić. Jutro na odcinku tym czwartkowym będę miał włosy jak najbardziej, bo jest nagrane na zapas, a w odcinku widzowie już piątek, sobota, niedziela to tych włosów już yy, nie będzie. No, na odcinkach będzie tak naprawdę widzieć, kiedy te włosy mi odrosły. Ej, ja mówiłem, że mi się będzie odbijać ten światło z tej, tej lampki od Logitecha na łeb i będzie przebłysk na kamerze. Ja pierdzielę, jeszcze łeb będę musiał umyć, widzowie, żeby to tych włosów małych nie było.
Dobra. Za darmo jeszcze Mati brwi dzisiaj.
<laughs> No.
Tu musisz tak powoli, a nie tak jak ty robisz. O.
A czemu, czemu powoli?
O tak o. No. Panie barberze, ile jeszcze? Mniej więcej?
Już prawie koniec.
Prawie końcówa, dobra. Ogólnie jak nożyczkami fryzjerka obcina albo coś, to oni moczą te włosy.
A to.
Albo spryskują. No ale my maszynką golimy, to w sumie chyba nie trzeba. Nie mam bladego pojęcia. Perfekcja. W czystym wydaniu.
Nie wiem, chyba już.
Już?
No chyba tak, nie wiem.
Zobacz, że tam z tyłu jak to jest.
No bo trzeba by było ci te włosy po, pozgarniać, żeby było widać.
No to ja łeb umyję na szybko i poprawisz.
Dobra.
No i widzowie, jest całkiem optymalnie ogólnie, na pewno będzie chłodno.